Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Weekend przed nami. No i tak naprawdę już bokserski się zaczął, bo ja przegapiłem tak naprawdę walkę o Mistrzostwo Świata w kategorii średniej. Alimkhanuly walczył, świetny Kazach Mańkut, który ma już na koncie kilka widowiskowych nokautów. Nie ma niestety wielkich nazwisk, bo prawdopodobnie mimo że potężna grupa Top Rank stoi za nim, no to musi jeździć na przykład do Australii, bo grupa Top Rank, ta właśnie wielka, przegrywa przetarg na jego walkę. Wiadomo, że nie jest to Gennadij Gołowkin, miał być drugim Gołowkinem, natomiast takiego współczynniku nokautów nie ma, nie jest aż tak też widowiskowy, nie jest takim dominatorem, takim destruktorem, nie walczy w tak sposób bardzo ofensywny, jak walczył Gołowkin, gdzie zaskarbił sobie na entuzjazm, zaskarbił sobie rzeszę fanów w Stanach Zjednoczonych, mimo że, tak jak powiedziałem, to nie jest jego rynek. Alimkhanuly tego nie robi i stąd musi jeździć do Australii, bronić tytułu, ale obronił go skutecznie. Ja sam chciałem postawić, że wygra nie wcześniej niż po 7,5 rundach. Dlaczego? Bo Australijczyk Michalijanowicz, chyba tak się jego wymawia nazwisko, był twardy, agresywny, ofensywny i mimo że leżał w przedostatniej walce już w pierwszej rundzie, no to myślę, że to był wypadek przy pracy, a ta twardość mu pozostała i Kazach potrzebował sporo czasu, aż go zmiękczy. Oczywiście widać było od pierwszego gongu, że tak jak powiedziałem, Australijczyk jest zawodnikiem fizycznym, młodym, agresywnym, mającym łeb na karku i tak jak się to mówi często w przypadku odważnych zawodników, cojones, natomiast brakowało zwyczajnie umiejętności i musiało to wyjść w drugiej połowie walki, dlatego stawiałem tak nie inaczej. Natomiast tak jak powiedziałem, spóźniłem się, bo myślałem, że ta walka będzie dzisiaj i jak wszedłem obstawić sobie zgodnie ze zwyczajem, żeby lepiej mi się oglądało, to niestety już nie było można. Także szkoda, bo dobry typ przepadł. Też za dużo nie płacili, bo chyba złoty 90 za każdą złotówkę, więc nie ma też co tutaj specjalnie płakać z tego powodu.
Natomiast przed nami są inne wydarzenia. Jest sobota, jest niedziela. W sobotę rozpoczynamy ten taki drugą część sezonu w polskim boksie. Ja już w piątek, tydzień temu byłem na gali Suzuki. Jutro z Sylwią Dekiert lecimy sobie do Złotowa na galę Tymexu. No i tam walczy Damian Wrzeciński w tym Złotowie w walce wieczoru. Damian Wrzeciński z Argentyńczykiem Parneu, no też bardzo ciężkie nazwisko do wymówienia. Trzeba przysłuchać się, jak tam komentatorzy latynoscy to robią. Ja miałem okazję go zobaczyć i chyba anglojęzyczni go wymawiali akurat, bo widziałem go w walce z Daltonem na przykład. Tej ostatniej z Sharpem, którą przegrał na punkty, nie widziałem, bo on często w ogóle bywa na Wyspach Brytyjskich. Testował na początku kariery, bo chyba w piątej walce Liama Williamsa. Później właśnie miał tą przeprawę z Daltonem, którą skończył w szóstej rundzie. Natomiast z Archie Sharpem 22-0 na Wyspach Brytyjskich to jest niezły rekord, przeboksował cały dystans. Jest to silny na pewno chłopak, dynamiczny, mańkut, pewnie ma niezłe warunki fizyczne. Natomiast Damian, który swoje przygotowania na tą ostatnią ważną część sparingową przeniósł do Southampton, do Buttons Boxing Club i tam trenuje między innymi sparując z Kurtem Walkerem, to jest chyba multimedalista Mistrzostw Europy, bo był i złotym, i chyba srebrnym, i brązowym medalistą tych Mistrzostw Europy. Teraz ma rekord 11-0, Irlandczyk. Między innymi tam trenuje, też jest kilku pięściarzy właśnie przygotowujących się do mistrzostw w boksie olimpijskim. Także miał tam Damian właśnie szereg sparring partnerów, którzy mogli mu pomóc w przygotowaniach do tego pojedynku, więc powinien być generalnie na Argentyńczyka gotowy. No i właśnie, czy będzie gotowy? Bo w ostatniej walce z Arce nie poszło mu najlepiej. Generalnie po tym, co widzieliśmy skakacze, wydawało się, że Damian już jest na innym poziomie. Przecież skakacze przeboksował cały dystans, nawet jeden z sędziów dał 112-116, chociaż myślę, że Polak przegrał trochę wyraźniej. Natomiast to była w miarę bliska decyzja, tak? I Cacace po tym wygrywa z Cordiną niespodziewanie w walce o Mistrzostwo Świata na Riyadh Season, a ostatnio pokonuje również na Riyadh Season Josha Warringtona.
No i ta przegrana Damiana Wrzesińskiego, mimo że nigdy w pozytywny sposób nie należy rozpatrywać przegranej, ale już jeśli, nabiera pewnego innego światła. No bo Damian jednak dla Cacace dał fajną walkę. Później Cacace przejechał się tak naprawdę po Cordinie i to świadczy o tym, że Polak jest nawet silnym zawodnikiem. Trenuje już któreś przygotowania na Wyspach Brytyjskich, walczy z zawodnikami typu Cacace, więc tutaj powinien sobie poradzić. Mimo że Argentyńczyk testuje silniejsze jakby nacje, w boksie oczywiście, silniejszych prospektów czy silniejszych kontenderów, jakby ich nie nazwać, no to boksuje po prostu na wyższym poziomie i tu w Złotowie wydaje mi się, że da Damianowi trudny pojedynek. Damian już miał kiedyś z Meksykaninem tu przeprawę, przegrał wyraźnie moim zdaniem ten pojedynek, ale poza tym w Belgii kiedyś na początku kariery też przegrał niejednogłośnie, co oznaczałoby, że ten pojedynek wygrał. W ogóle cały początek kariery Damiana Wrzesińskiego jest no taki powiedziałbym trudny. Walczył często z Polakami, walczył z Polakami dobrymi, no i przez to zaprawiał się w tym boju, przez to miał takie chrzty bojowe, które pozwalają mu teraz toczyć walki na tym poziomie, o którym wspomniałem Wam wcześniej. Zobaczymy, jak to będzie w Złotowie. No mam nadzieję, że Damian jakby bez problemu sobie tutaj poradzi. On sam twierdzi, że świetne to były przygotowania i coraz częściej będzie jeździł do Anglii po to, żeby tam nabierać szlifów, tam nabierać umiejętności. 4 tygodnie sparingów to jest optymalny okres. Nie wiem, czy jego trener, bo nie uzyskałem odpowiedzi, przyjedzie tutaj do Polski na ten pojedynek. Natomiast Damian powiedział mi, że on chce koniecznie zostać mistrzem świata. No i kto jest w tej kategorii mistrzem świata? Jest Conceição, czyli ten mistrz olimpijski, który moim zdaniem niesłusznie ostatnio wygrał z Fosterem, ale podejrzewam, że doczekamy się rewanżu w tym pojedynku i chyba ma tytuł WBC, jak się nie mylę. Jest Cacace, który ma tytuł IBF. Damian z nim walczył o IBO, który też ma, no ale tego nie wymieniamy w kontekście Mistrzostwa Świata. No tu za mną widzicie WBC, ale zielony, ale nie jest to pas mistrza świata. Ja byłem jedynie mistrzem krajów nadbałtyckich, więc nie mogę się poszczycić tym, że byłem mistrzem świata, podobnie jak ktoś, kto ma tytuł IBO. Wszyscy, kto w boksie siedzą, wiedzą, że to nie jest tytuł mistrza świata, ale jak powiedziałem, Cacace walkę później tym mistrzem świata został. Jest Oscar Valdez, który ma tytuł WBO tymczasowy, bo pełnoprawnym tym mistrzem jest Navarrete, który przeszedł do kategorii wyżej. Nie wiem, czy wrócimy, natomiast no, to jest kawał zawodnika, ten Oscar Valdez, ten sam, który trenuje z Canelo Alvarezem w teamie Canelo, który znokautował w tak widowiskowy sposób Berchelta i przegrał z Shakurem Stevensonem oraz z wymienionym przeze mnie Navarrete. No to jest elita boksu i nie wiem, czy tu Damian specjalnie ma szansę w ogóle dostać taki pojedynek, nie mówiąc już o zwycięstwie. Co więcej, nie wymieniłem tytułu WBA, bo nie pamiętam, kto go ma, ale z tego co kojarzę, może o taki tytuł walczyć niedługo Gervonta Davis, bo Lamontem Roachą ma walczyć, a z tego co pamiętam, Rocha jest właśnie w tej kategorii wagowej. Za Gervontą ciężko jest nadążyć, bo on niedawno walczył w wyższej, w lekkiej, walczył też w superlekkiej, walczył właśnie też w super piórkowej. No i w tej super piórkowej teraz wydaje mi się z Lamontem Roachą będzie walczył. No to jeśli WBA da mu w tej walce swój pas, żeby był stawką, no to nie ma szans, żeby zawalczył o ten pas wtedy Damian Wrzesiński, bo przewiduje, że Gervonta przejedzie się po Roczy, znokautuje go i jeśli to będzie walka o WBA, tego nie wiem. Od razu zaznaczam, no to też tutaj nie ma szans na otrzymanie takiego pojedynku, podobnie zresztą jak z Oscarem Valdezem. No to o Mistrzostwo Świata będzie ciężko. Cacace, myślę, że boksując na Riyadh Season on myśli o albo unifikacji, albo jakichś dużych pojedynkach, ewentualnie pojedynkach na rynku brytyjskim z uznanymi tam nazwiskami, więc tutaj będzie zdecydowanie ciężko. Natomiast Damian już zaistniał na tych wyspach, więc być może jakiś mocny pojedynek mu wpadnie, o ile tutaj wygra. Jest na razie, nie wiem, 130 na BoxRecu, a jego rywal, który z Argentyny przyjedzie, nie walczył półtora roku, więc już w tym BoxRecu nie jest w ogóle klasyfikowany, bo po roku BoxRec to kasuje. Taka by była rzeczywistość. Co w Złotowie jeszcze będzie ciekawe? Myślę, że walka McIntosha z Nowickim.
Nie wiem, w jakiej formie jest Nowicki. Tomek zawsze mi mówi, że on już ma wszystkie kłopoty za sobą, natomiast one się odzywają i odzywają się dosyć często. 7 ostatnich pojedynków Nowickiego to jest jeden no contest, pamiętamy ten pojedynek, w którym Nowicki poszedł o jeden krok za daleko i zamiast widowiskowego knockoutu, od którego było już tyle, dostał no contest. Później 3 porażki, jedna wygrana i 2 remisy. Między innymi ten z McIntoshem, w którym McIntosh był chyba nawet odrobinę lepszy. Był szybki w ogóle, to jest Brytyjczyk z Jeleniej Góry chyba teraz, bo tam zamieszkuje, nie wiem czy dalej, ale na pewno tam zamieszkiwał podczas ich pierwszego pojedynku. Przegrał też z Brytyjczykiem Greenem. Generalnie no, nie jak prospekt jest traktowany Tomek Nowicki przez grupę Tymex, a raczej jako taki ekskluzywny journeyman. No i czyli na swoich galach jak journeyman, bo ma bardzo ciężkich rywali, jak na swój poziom. Oczywiście zaznaczę, jak na swój poziom, no bo przecież to nie są za żadni wybitni zawodnicy. Do tego jego stan emocjonalny jest sinusoidalny i on jest teraz w dobrej formie, w doskonale, potrafi zafundować niezwykle widowiskowy knockout, jak w jego przedostatniej walce, no albo zremisować, tak jak w jego ostatniej, czy nawet w dwóch ostatnich remisował, a ten knockout był jedną walkę wcześniej. Więc to by było na tyle. W niedzielę jeszcze brat potwora Inoue będzie walczył w Japonii i tam jest taki ciekawy pojedynek. Teriaki walczy, który ma chyba tylko jedną porażkę, 23-1, mocno bijący, walczy z Christopherem Rosalesem, którego miałem okazję poznać właśnie przebywając w Lake Tahoe w Kalifornii, gdzie przygotowywał się Alvarez. Tam między innymi z drugim trenerem Alvareza, Nestorem, przygotowywał się Christopher Rosales obok Franka Sancheza i między innymi wymienionego Oscara Valdeza. No i ten Christopher Rosales, jak oglądałem jego pojedynki, wydawało mi się, że umie wszystko, naprawdę kawał pięściarza, natomiast tu zawalczy z faworytem gospodarzy i jest underdogiem w stosunku 1 do 5, 1 do 6, coś w tym stylu, więc warto się nad tym pojedynkiem zastanowić, o ile ktoś Teriai sobie wcześniej Japończyka obejrzę. To by było na tyle. Zapraszam do Złotowa. My jutro odpalamy się w TVP Sport o godzinie 20. Do subskrypcji kanału. Cały czas wrzucam tam jakieś Wam wybrane akcje, techniki bokserskie, takie mini szkolenia. No i cały czas będziemy nawijali o boksie, bo już za tydzień walka Bivol Beterbiev, a ja mam nadzieję, że w niedzielę około 15 znowu nagram kolejny odcinek z garnkiem pod tytułem Weryfikacja. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.